Bezpieczna rozrywka. Uzależnienie od gier komputerowych.
Cześć. Lubicie grać w gry? Gry komputerowe, wideo? Ja też. Szczególnie lubię grać w gry strategiczne. Gry komputerowe, gry wideo są formą rozrywki naprawdę bardzo dobrą. Niestety poświęcenie całego czasu wolnego na grę może prowadzić do uzależnienia. Większość z nas nie zdaje sobie z tego sprawy. Nie potrafimy racjonalnie wyznaczyć sobie czasu na granie. Przyznam, że ja mam z tym czasem kłopot.
Gry to atrakcyjne źródło rozrywki, ponieważ zapewniają dobrą zabawę, mają ciekawą, wciągającą fabułę, posiadają elementy fantastyki i sensacji, pozwalają odgrywać atrakcyjne role, są interaktywne, pobudzają zmysły, dają anonimowość. Gry komputerowe mogą też odgrywać pozytywną rolę w rozwoju młodego człowieka, na przykład kształtując umiejętność samodzielnego myślenia czy prawidłowych zachowań społecznych, a gry edukacyjne mogą pomagać w nauce. Światowa Organizacja Zdrowia WHO w 2018 roku wpisała uzależnienie od gier Gaming Disorder na listę Międzynarodowej Statystycznej Klasyfikacji Chorób i Problemów Zdrowotnych. Uzależnienie od gier znajduje się w grupie uzależnień behawioralnych. Według WHO z uzależnieniem od gier komputerowych i wideo mamy do czynienia, gdy przez co najmniej 12 miesięcy obserwujemy stałe i powtarzające się zachowania, takie jak: tracimy kontrolę nad graniem, gramy zbyt często, zbyt długo, mamy problem z zaprzestaniem gry. Czynność grania staje się ważniejsza od innych czynności życiowych, od zajęć i zainteresowań. Nie zaprzestajemy grać nawet wtedy, gdy widzimy negatywne skutki dla naszego życia rodzinnego, zdrowia czy edukacji. Gry nasycone agresją, przemocą powodują wzrost poziomu agresji, utratę wrażliwości na potrzeby innych.
Warto znać Pan-European Game Information, czyli ogólnoeuropejski system klasyfikacji gier. Jest to system obecnie używany w 32 krajach, oceniający i oznaczający gry komputerowe. Klasyfikacja podzielona jest na dwie części. W pierwszej wybierany jest minimalny wiek, oznaczający dla kogo pod względem wieku powinna być dostępna gra. Druga część dotyczy natomiast elementów mających kluczowe znaczenie w kształtowaniu się prawidłowej psychiki młodego człowieka i dotyczy m.in. przemocy, dyskryminacji czy materiałów erotycznych.
Widzicie, to wcale nie jest taka błaha sprawa. Spędzamy na grach komputerowych coraz więcej czasu. Wiem, że wielu z Was nie może sobie narzucić dyscypliny i niejedną noc się zarwało, prawda? Ale to może prowadzić do poważnych uzależnień. Zresztą sami posłuchajcie eksperta.
Uzależnienia od gier zaliczane są do uzależnień behawioralnych, ponieważ cechuje je zaabsorbowanie, modyfikacja nastroju, tolerancja, symptomy odstawienne, konflikt i nawroty. Uzależnienie od gier znajduje się w Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób i Problemów Zdrowotnych. Według WHO uzależnienie od grania to wzór ciągłych lub powtarzających się zachowań związanych z graniem, które może odbywać się online, np. poprzez internet lub offline. Objawia się ono osłabioną kontrolą związaną z graniem, np. z jego inicjowaniem, częstotliwością, intensywnością, czasem trwania, kończeniem, zwiększaniem priorytetu grania do momentu, kiedy zaczyna mieć ono pierwszeństwo przed życiowymi sprawami i codziennymi aktywnościami, kontynuowaniem lub eskalacją grania pomimo występowania negatywnych konsekwencji. To zachowanie jest wtedy na tyle silne, aby spowodować znaczne upośledzenie osobistych, rodzinnych, społecznych, edukacyjnych, zawodowych lub innych ważnych obszarów funkcjonowania. Wzorzec zachowania podczas grania może być ciągły lub sporadyczny, ale powtarzający się. Jeżeli zaburzenie występuje przez co najmniej 12 miesięcy, możemy postawić diagnozę. W przypadkach nasilonych objawów ten czas może zostać istotnie skrócony. Symptomy nadmiernego korzystania przez dzieci i młodzież z gier. Młody człowiek nie uważa grania za problem. Problem mają rodzice, a nie ja. Pojawiają się liczne kłamstwa na temat czasu spędzanego na graniu. Problem zaczyna być na tyle istotny wtedy, kiedy dziecko gra powyżej 20 godzin w tygodniu.
Późne chodzenie spać, częste granie nocą, problemy z rannym wstawaniem, wycofanie z relacji rówieśniczych, nasilone konflikty z rodzicami, rodzeństwem, duża ilość czasu poświęcona na poszukiwanie informacji o grach w internecie. Gra dostarcza pozytywnych emocji, natomiast brak gry powoduje rozdrażnienie. Myślenie o graniu dominuje w codziennych aktywnościach. Pojawiają się trudności w szkole. Zaczyna zacierać się granica między rzeczywistością a fikcją. Utrata poczucia czasu i rzeczywistości, chwiejność emocjonalna, wahania nastroju. Przyczyny uzależnienia od gier. W zasadzie nie ma jednej przyczyny uzależnienia od gier. Wskazać możemy różne czynniki o charakterze biologicznym, osobowościowym, społecznym. Do czynników biologicznych zaliczamy niskie stężenie serotoniny, dopaminy w mózgu. Czynniki osobowościowe najczęściej kojarzymy z nieśmiałością, niską samooceną, wycofaniem. Czynniki społeczne wiążą się najczęściej z niskim poziomem integracji z klasą, słabszymi relacjami z rodzicami.
Okazuje się, że w znacznej większości uzależnienie od gier komputerowych dotyka dzieci i młodzież. Z jednej strony gry są ciekawą rozrywką, uczą strategicznego myślenia, poprawiają refleks, dostarczają pozytywnych emocji, mogą być ciekawym hobby lub wsparciem edukacji. Z drugiej jednak granica między dobrą zabawą a uzależnieniem jest bardzo cienka. Niestety uzależnienie od gier może prowadzić do braku poczucia czasu, tików nerwowych, problemów ze wzrokiem, a nawet lęków i bezsenności.
Uzależnienie od gier powoduje skutki dla fizycznego, społecznego i psychologicznego funkcjonowania. Skutki fizyczne to najczęściej skrzywienie kręgosłupa, nadwaga, bóle karku, zawroty głowy, poczucie zmęczenia, nadwyrężenie mięśni nadgarstka, drętwienie palców dłoni, wady wzroku, padaczka komputerowa. Skutki społeczne to często izolacja od rówieśników, zawężenie zainteresowań tylko do gier, łatwe popadanie w konflikty z rodzicami, nauczycielami, utrata przyjaciół. Skutki psychologiczne to najczęściej wahania nastroju, niekontrolowane napady złości, niepokoju, utrata kontroli nad czasem grania. Działania w sytuacji uzależnienia, jakie możemy podjąć? Po pierwsze, to kontakt ze specjalistą, psychologiem. Druga rzecz to dobranie odpowiedniej terapii dostosowanej do skali problemu. I bardzo istotne w oddziaływaniu terapeutycznym jest wsparcie osób bliskich.
Pamiętajcie, że bardzo ważne są działania profilaktyczne. Na przykład prowadzenie rozmów na temat zagrożeń wynikających z grania, ustalanie granic, limitu czasu przeznaczonego na gry, zainteresowanie tym, w co gra dziecko, czy gra jest odpowiednia do jego wieku, etapu rozwojowego. Pomoc w trafnym zakupie gier może okazać się system oceny gier PEGI. Gry oceniane są tutaj pod kątem treści, ale również wieku gracza. Proponowanie alternatywnych aktywności, zachęcanie do rozwijania zainteresowań, pasji. Bezcenny okazuje się niewątpliwie czas spędzony wspólnie z dzieckiem.
Niestety w dzisiejszych czasach często mamy do czynienia z pomieszaniem świata realnego z wirtualnym. Świat internetu pozwala się zatracić i wciąga. Jednak prawdziwe życie toczy się w realnym świecie, a nie na monitorze komputera, telefonu czy tabletu.
Co to jest PEGI? Ogólnoeuropejski System Klasyfikacji Gier. Ogólnopolski Spis Gier Komputerowych. Ogólnoeuropejski System Klasyfikacji Gier. Jakie skutki fizyczne powoduje uzależnienie od gier komputerowych? Padaczka komputerowa, skrzywienia kręgosłupa, drętwienie palców, dłoni. Niepokojący symptom korzystania z gier. Kiedy gra wynosi ponad 10 godzin w tygodniu. Kiedy gra wynosi ponad 20 godzin w tygodniu. Kiedy gra wynosi ponad 40 godzin w tygodniu. Kiedy gra wynosi ponad 20 godzin w tygodniu.